Siema, siema, z tej strony Flash Ciekawostki, a dzisiaj pierwszy poradnik na moim kanale. Jest godzina 21:30, więc jak będę się mylił, bardzo przepraszam. Więc tak, ogólnie jestem w programie Shotcut, będzie link w opisie do pobrania. Jest to darmowy program do montowania filmów, do obróbki filmów, ogólnie i tak dalej. Każde do sposób montowania filmów, przejścia, dodawanie efektów jakich i ogólnie może tekstu zostawię na oddzielne filmiki, albo po prostu możecie zrobić to sami, jak pobierzecie program i sobie to zobaczycie na YouTubie. Mi to niezależne, ja i tak i tak wstawię odcinki, więc tak, przejdziemy do programu, którego powinniście widzieć już od dawna. I tak, przechodzimy ogólnie do... Tutaj mam animację sub i like, których korzystam, to też będzie oddzielny film na kanale, jak ich dodać tutaj do tego programu i jak zobaczyć, że tego zielonego dualnie będzie widać ogólnie na green screen tak zwany. To tak, ja sobie tutaj nagrałem sobie tutaj filmiki, jest to, nazwałem ich S po prostu, przeciągamy lewym przyciskiem tutaj na tę ścieżkę, dodaje nam się tutaj takie coś i otwórz plik znowu i SS2 daję tutaj, nazwałem ten plik. Od razu możemy sobie zrobić tak, a potem sobie tutaj przeciągnąć. Musimy delikatnie uważać, tutaj mamy czas jakiś są i się nam zrobiło przejście, więc muszę to szybko sobie usunąć. O, tutaj by naprawdę było 0. A jak chcecie już zrobić od razu przejście, musicie najechać na tamten fragment ile chcecie, tak by było po prostu jak długie było przejście. Ja chcę na 31 milisekund by było i tworzy nam się takie po prostu jest znaczek, co? I tak, pierwsze z przejść to jest takie znikanie, jak jest. Jest szybkie, dlatego że mało trwa, ale jak chcemy inne po prostu tryby znikania i tak dalej, inne przejścia, klikamy prawym przyciskiem na ten tutaj wzorek, właściwości, pokaże nam się tutaj miętkość i miętkość to jest ogólnie to przepuszczanie tutaj, by rozbijanie tutaj po prostu dwóch obrazków, tak? I tutaj jest przenikanie też, które możecie, tutaj mamy dużo, bardzo dużo przejść, możemy dodać własny, jak ktoś umie, to spoko, jak ja nie umiem, więc korzystam z tych darmowych. Jest takie coś jak Matrixy, tych często korzystam z tego. Jest Snake, coś takiego. Mamy tutaj miękkość, możemy to zobaczyć, jak widzimy, będzie miększe.
Ja często korzystam z zerowej prędkości, dlatego że to fajnie wygląda moim zdaniem. To się robi tak, a jak damy na 100%, będzie to w taki sposób wyglądało. Taki szybszy, oczywiście może trochę lagować, ale jak się to przerenderuje na MP4, powinno być w ogóle zero widoczności tego, więc ja daję na 0 prędkości, dlatego że tak uważam i tak daję. I tak lepiej wygląda moim zdaniem. No i to było ogólnie na tyle. Więcej poradników się będzie pojawiać w tym tygodniu, mam nadzieję, że częściej, dlatego że wraca mi w końcu internet i będzie aktywność na kanale znowu, więc zapraszam do subskrybowania kanału i dawania lajków oraz wyświetleń nabijania, tak zwane. A będzie się pojawiać więcej poradników z gier takich jak Minecraft, GTA 5, jak rozpocząć i tak dalej, oraz z programów montowania, jak się wybić na YouTubie troszkę. Może się pojawiam w przyszłości, bardziej w przyszłości, jak na razie będę miał więcej subów. Zapraszam do linku w opisie Discorda, na którym znajdziecie przeróżne filmy oraz seriale. I przechodzimy do outro. Przepraszam, zapomniałem wam powiedzieć, jak wyrendować w MP4, więc przechodzimy tutaj zakładkę eksportuj. I macie jak H.264 i ja zawsze klikam w High Profile, więc, bo to jest jakość jak najlepsza, tak? Main to jest trochę gorsza i w sumie bardzo korzystam i jest dobrze. Na dole macie MP3, MP też i różne tutaj jakości i tak dalej. Też jest YouTube nazwany, więc ja to nie korzystam, możecie sobie sprawdzić. Oraz GIF animator, więc klikacie tutaj, eksportuj plik, wybieracie, gdzie ma się wyeksportować, zapisujecie i plik się tutaj renderuje w tej tutaj.
Kiedy zobaczyłem cię jak z moich snów, zamieniliśmy tam wtedy kilka słów. Zapatrzony w oczy twoje jak ze snów, chciałem tylko ciebie, jakbym tylko mógł, jakbym tylko mógł. Nagle zmieniła się ta droga, świat znów zaczął wirować i chciałem tylko ciebie obok siebie mieć. Ja nie znałem tego, ma droga, te uczucie w serce chowa, aż w końcu powiedziałem tobie słowa.